Dzień dobry Państwu. Jest ze mną pani profesor Magdalena Kozela, kierownik Katedry Epidemiologii i Badań Populacyjnych, Uniwersytet Jagielloński Collegium Medicum, Instytut Zdrowia Publicznego.
Instytut Zdrowia Publicznego.
Witamy Państwa. Anonsowana wcześniej rozmowa, bardzo ważny temat, temat alkoholu. Pani profesor, w takim społecznym ujęciu, czy pijemy dużo czy mało jako Polacy? Jak się kształtuje to na tle innych krajów, chociażby Unii Europejskiej?
Jako naród pijemy dużo. Szacunki są takie, że średnio każdy Polak rocznie wypija około dziesięć litrów czystego alkoholu, czyli takie wiaderko.
Wiaderko.
Yy, więc to jest bardzo dużo i to ustawia nas wśród tych krajów w Europie, wśród tych narodów w Europie, które piją dużo.
Czyli jakich?
Dużo, dużo, to jest dużo.
A które to narody jeszcze tak piją?
Czesi piją jeszcze dużo.
Czesi piją.
Czesi piją dużo piwa. Natomiast, natomiast niestety no my jesteśmy, my jesteśmy w tej czołówce i trzeba powiedzieć, że alkohol, czy spożycie alkoholu jest problemem, jest społecznym problemem, ale też jest problemem z perspektywy zdrowia publicznego.
Piwo też nie jest zdrowe, prawda? W dużych ilościach.
Alkohol to alkohol.
Alkohol to alkohol.
Alko- my rozmawiamy tak naprawdę o etanolu, więc w, w, w jakiej formie jest spożywany, to jest. Natomiast inna sprawa jest taka, że u nas cały czas jest stosunkowo duży udział spożycia tych mocnych alkoholi, ale dalej rozmawiamy o znaczeniu etanolu.
O znaczeniu etanolu. Pani profesor, taki punkt sobie wpisałem. E, Alkohol a tempo starzenia się. No, chcemy być e, ładni, chcemy utrzymywać e, jakiś wygląd, urodę jak najdłużej. Czy mamy tą świadomość i czy to jest tak naprawdę, jak to jest u kobiet, u mężczyzn, czy, czy wiemy, jak to picie wpływa na urodę?
Chcemy być ładni, a pijemy, prawda? Więc myślę, że nie ma takiej percep- percepcji społecznej, że alkohol to jest metoda tego, żeby spowolnić starzenie. Myślę, że każdy ma jakieś takie przekonanie, że jednak to negatywnie wpływa i faktycznie są badania, które wskazują, że spożycie alkoholu nawet na tym poziomie komórkowym może przyspieszać starzenie. Natomiast jak chodzi o badania populacyjne, to ostatnio opublikowaliśmy taką pracę, w której badana była zależność spożycia i tutaj polifenoli. I myślę o tej, o tej takiej myśli, która w pewnym momencie była dość popularna, o polifenolach z czerwonego wina, prawda, które mogłyby potencjalnie mieć korzystny, korzystny wpływ na zdrowie. Więc badaliśmy związek pomiędzy spożyciem polifenoli a starzeniem się i co się okazało? Okazało się, że te polifenole z czerwonego wina nie są w ogóle istotnie związane z, z z korzystnym efektem, który ewentualnie mógłby być widoczny, a raczej polifenole z kawy, herbaty, warzyw i owoców. No jest dużo źródeł polifenoli w diecie, więc nie musimy ich czerpać z wina
Czyli y, warzywa, tak? I kawa, pani profesor też powiedziała.
i herbaty.
I herbata. A jaka herbata? To już nie ma znaczenia, czy że nie ma.
Myślę, że nie ma znaczenia, chociaż muszę powiedzieć, że na, chyba nie jestem aż na tyle kompetentna, żeby na temat y, y, różnorodności herbat i, i, i polifenoli, które w nich są, się wypowiedzieć odpowiedzialnie, natomiast na pewno ta grupa kawy i herbaty to są, y, to są, skład, to są substancje bogate w polifenole.
Czyli pani profesor, zamiast lampki wina lepiej wypić kawę czarną czy białą? Czy to też nie ma znaczenia?
Lepiej wypić kawę.
Lepiej wypić kawę, zjeść więcej warzyw i wtedy inwestować lepiej w swoją urodę w sposób świadomy.
Lepiej wypić kawę. Zdecydowanie.
Pani profesor, czy to jest mit, czy też nie? Częściowo, jak rozumiem, przed chwilą pani profesor na to odpowiedziała. Czy jest tak zwane bezpieczne picie, a myślę w kontekście chorób sercowo-naczyniowych, na przykład picie, a zawał serca?
Z tym myślę, że mamy problem. Z tą kwestią mamy problem, dlatego że, że jako, i jako społeczeństwo, i trochę jako badacze, chociaż chyba trochę mniejszy.
Jako badacze?
Dlatego, że była w pewnym momencie promowana, albo przynajmniej powszechna taka teoria czy teza, że ta lampka czerwonego wina dla serca to jest coś w porządku, prawda? Natomiast
Już tego nie promujemy?
wytyczne dotyczące prewencji aktualne chorób sercowo-naczyniowych nie mówią, że należy pić zero, ale mówią, że nie należy zachęcać nikogo do picia alkoholu, natomiast jeżeli ktoś pije, to żeby nie przekraczać tych niewielkich dawek. Natomiast nie mówi się tam nic o czerwonym winie, tylko o zawartości alkoholu znowu i muszę
A co to jest niewielka dawka, przepraszam? I, i co to jest niewielka dawka, na przykład w skali tygodnia, gdybyśmy widzom mogli to powiedzieć?
jeden drink w dużym skrócie. Ale chciałam jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, panie profesorze, która jest bardzo ważna moim zdaniem, to znaczy nie da się podejść selektywnie do zdrowia, prawda?
Przepraszam, tak.
Czyli okej, możemy powiedzieć, że w wytycznych dotyczących chorób sercowo-naczyniowych jest powiedziane, że jeżeli ktoś pije, to trochę może pić, prawda? Ale przecież my jesteśmy tymi samymi osobami, których dotyczy na przykład problem nowotworów we współczesnym świecie, a tam już sprawa jest dużo bardziej precyzyjnie określona i dużo bardziej jasna. Nie ma bezpiecznej, czy nie ma takiej dawki, która nie byłaby związana z większym ryzykiem. A jeżeli pod, podchodzimy holistycznie do zdrowia, no to nie da się powiedzieć, że piję dla, ze względu na choroby serca, ale no bo zwiększam ryzyko wszystkiego, co, co jest związane z piciem alkoholu, więc tutaj ja przestrzegałabym przed tym takim właśnie selektywnym rozumieniem zdrowia, prawda? Czyli że koncentrowaniem się na poszczególnych jednostkach chorobowych zamiast na człowieku jako całości.
Pani profesor, y, zadam jeszcze raz to pytanie. E, jeden drink tygodniowo?
Nie pijmy więcej.
Nie pijmy więcej. To jest bardzo ważne. Jeden drink tygodniowo. Pani profesor, promowany w mediach, no często też przez osoby, które już mają dość długie epizody picia alkoholu, ale temat takiej abstynencji totalnej. Czy to jest coś, co również z naukowego punktu widzenia można by promować? Bez alkoholu żyć się da i, i, i wzmacniać ten, ten styl, może pewną modę. Nie pijmy w ogóle.
Nie picie w ogóle wydaje się, że z, z, z punktu widzenia wiedzy naukowej jest korzystne. Jest korzystne. Natomiast to, co pan profesor pyta o promowane w mediach w ostatnim czasie, ta abstynencja totalna, ja nie wiem, na ile wiary, wiadomo, przechodzenie ze skrajności w skrajność najczęściej w, w życiu, co do zasady, najczęściej nie jest korzystne, więc jak totalny, totalną abstynencję promują osoby, o których wiemy, że wcześniej miały problem z alkoholem lub przynajmniej piły bardzo dużo, to tutaj pojawia się taki pewien dysonans, prawda? Natomiast wykształcanie kultury spędzania czasu wolnego, świętowania bez alkoholu, moim zdaniem jest bardzo korzystne z punktu widzenia zdrowia.
Trzy miliony wypijanych małych butelek alkoholu dziennie w Polsce. Dzisiaj o poważnym problemie.
Świadczy o poważnym problemie populacyjnym.
Dlatego do tego problemu będziemy wracać i, i myślę, że pani um, profesor y, da się zaprosić na y, rozmowy i spotkania kolejne. Moim Państwa gościem była pani profesor Magdalena Kozela z Katedry Epidemiologii i Badań Populacyjnych Instytut Zdrowia Publicznego. Bardzo dziękuję, pani profesor.
Dziękuję serdecznie.